CZASnaMATMĘ! CZASnaMATMĘ! Julka jest wyższa.
Zanim Twoje dziecko zacznie posługiwać się jednostkami długości i przyrządami służącymi do mierzenia, organizuj mu doświadczenia, podczas których będzie mógł porównywać obiekty w sposób bezpośredni. Zacznij na przykład od porównywania wzrostu dziecka i wysokości jakiegoś obiektu. Kto zawadził? Połóż na matę i daj woreczek. Dziewczyny, wymyślcie sposób, jak położyć te patyczki, żeby stwierdzić, który z nich jest dłuższy, a który krótszy. No, twój jest jaki?
Mój krótszy.
Czyli ty musisz być po lewej stronie Matyldy. Jesteś?
Tak.
Porównuję klocek Julka i Tomek. Proszę położyć, Tomku, tak te dwa klocki, żeby było widać, który jest krótszy, a który dłuższy.
Twierdzę, że Julki jest mniejszy
Mhm.
i krótszy, a mój jest dłuższy.
Świetnie, czyli po której twojej stronie powinna być Julka?
Po mojej lewej.
Czyli co musicie zrobić?
Zamienić się miejscami.
Zamieńcie się miejscami.
Przybliż do mojego. Przybliż. Musimy się zamienić, bo tylko jest krótszy, ale jest tak samo raz dłuższy, ale tutaj tylko jednego kawałka.
Julka, weź swój klocek i połóż po lewej stronie maty. Leonardo, teraz ty byłeś koło niej. Przy okazji porównywania dwóch długości dziecko może układać obiekty w serię. Jest to umiejętność, którą już prawdopodobnie posiadło. Pokazujesz mu wtedy, że wiele pojęć w matematyce jest ze sobą powiązanych i powtarzasz wcześniej ćwiczone umiejętności.
Po lewej stronie miały być te osoby, co mają mniejsze kwiatki, a po prawej, co mają większe kwiatki.
Tak. I w wyniku takiej zamiany, co się wydarzyło na koniec?
Zychlony był dłuższy. Najdłuższy w świecie.
Coś, co jest wyższe, dłuższe niż ty. No, śmiało.
Wyższe i dłuższe.
Popatrzcie. Czy Helena stanęła dobrze?
Tak.
Czyli ta szafka jest wyższa od Heleny?
Tak.
Świetnie, dziękuję Ci Heleno. Proszę postawić tego misia tak, żeby każdy mógł po niego sięgnąć. Helenko, możesz sprawdzić, czy Ty też sięgniesz po misia?
Jestem wyższa.
Gdzie mam postawić tego misia, żeby żadne dziecko nie mogło go dosięgnąć?
Na tamtej sali.
Tomek jest wyższy, czy ta kuchenka wasza jest wyższa?
Wyższa kuchenka.
Pamiętaj, nie oczekuj, że twoje dziecko natychmiast zacznie prawidłowo i precyzyjnie mierzyć długość. Baw się z nim w oszacowywanie, na przykład kto skoczy dalej, kto sięgnie wyżej i dlaczego. No i co stwierdzamy? Szafka jest przecież niższa niż Tomek.
Nie! Wyższa.
A teraz to już zupełnie sięga do końca tej szafki.
Nie! Do widzenia!
Do